W czwartek, dwudziestego czwartego czerwca, na uroczystej gali w Miejskim Centrum Kultury w Skarżysku poznaliśmy kolejnych absolwentów na szóstkę. Ten prestiżowy tytuł co roku przyznawany jest uczniom kończącym naukę w szkołach podstawowych, którzy osiągnęli wysokie wyniki w nauce. Uroczyste miejskie zakończenie roku szkolnego tradycyjnie było okazją do podsumowania minionych dziesięciu miesięcy w skarżyskich szkołach, uhonorowania uczniów, którzy dzięki ciężkiej pracy osiągnęli wysokie wyniki w nauce i sporcie, podziękowania nauczycielom za zaangażowanie i wkład w kształcenie młodych skarżyszczan oraz pogratulowania rodzicom. W czasie uroczystości uczniowie zostali uhonorowani tytułem Absolwent na szóstkę, który nadaje się wybitnym uczniom, absolwentom skarżyskich placówek oświatowych. Kapituła przyznająca wyróżnienie spotkała się na posiedzeniu jedenastego czerwca. W skład kapituły weszli przedstawiciele skarżyskich szkół podstawowych pod przewodnictwem Magdaleny Kalbarczyk, dyrektora zespołu placówek oświatowych numer dwa. Do kapituły wpłynęło łącznie osiemnaście wniosków. Z powodów formalnych kapituła odrzuciła jeden wniosek. Tytułem absolwenta nagrodzono siedemnastu uczniów szkół prowadzonych przez gminę.